Ciociu, teraz żniwa są.
Żniwa.
Ciocia pamięta żniwa? Za Bugiem?
A jakie to już żniwa teraz, powiedz ty?
No przyjedzie kombajn, skosi i pojedzie. A ciocia kiedyś żniwowała sama?
Że co?
Czy ciocia kosiła sama? Żniwa. Sierpem czy kosą, czy jak?
A gdzie jak sama kosiłam? Czekaj, ja ci powiem. Z początku, jak ja miałam dwadzieścia lat, to trzeba było zapieprzać, robić wszystko. Wszystko w rękach się robiło. Jakie kiedyś? Ja ci powiem, kiedyś na te życie, co ja tak pamiętam, to wiesz, przed ile lat ja pamiętam?
No myślę, że, że sprzed siedemdziesięciu albo i osiemdziesięciu.
dziewięćdziesiąt lat temu.
No.
To już dobrze. A ja, wiesz, to byłam dziewczynką, to taka zawsze byłam, zawsze w ruchu. I tu, i tam, i zawsze mnie było dobrze. Ja się śmiałam, ja z, z każdym rozmawiałam. Mnie tam nie było, co, że, że ktoś tego. Bo moi rodzice, wiesz, mój tato, to co prawda, on się liczył, bo było coś. On był elegancki, on był po studiach, on był po studiach mądry człowiek, wykształcony. To on tak po prostu, jak to kiedyś mówili, z byle kim i z takimi muzykami nie chciał rozmawiać. A my dzieci, a dzieci u nas, widzisz to, ośmioro było.
No to ładnie.
To tylko jeden Józek, ty Józka pamiętasz chyba trochę. Tylko jeden Józek był taki urwisz, jak my mówiliśmy, urwisz. A reszta dzieci spokojne byli, grzeczne, jedno z drugim, wiesz, zawsze u nas różne jakieś zabawy byli, jakieś wesoło było, przeżyło się, ale, ale ludzie mieli ciężkie życie.
Na wsi.
Tak. Na wsi, na wsi to co, co pamiętam, Tak jak twój dziadek, taki ten, czekaj, jak on miał na imię Władek, babki ojciec, ojciec. Jak on, a widzisz, już zapomniałam, jak on miał na imię. Taki, wiesz, był wesoły dziadek, mądry, tak jak wtedy, to był mądry człowiek, wiesz. On z każdym porozmawiał, każdemu doradził, każdym do, z nim, a Skakowski, Skakowski. Skakowski było coś, to nie było byle co. Ale coś to wiesz, jak to ludzie ciemno byli. A te potem do tych Wielomowskich, ten Wacław Wielomowski, o, jaki on był biedny człowiek. No nie, nie on, on był ba, bardzo bogaty, ale życie, jego ciężkie życie było. Ty wiesz, jak ja do nich zajechałam, to było tam ponad, ponad trzydzieści, to siedemnaście krów to tylko co dojeło się. Dojeli się siedemnaście krów, a reszta to tam, to, to ciele, to jałówka, to byczek, to, to licho wie co. A świń, to ja naliczyłam, było dwadzieścia dwie świnie. I większe, i mniejsze, i, i duże. Zobacz ty, to trzeba było wszystko przy tym robić, pilnować. W polu zboże zasiane, tylko kosa była.
Na żniwa?
Tak, na żniwa tylko kosa była. Wynajmował ludzi do... Ludzie, ludzie szli, wiesz, bo dziadek, wiesz, gdzie skąd, ja nie wiem skąd on miał pieniądze, że on płacił. Płacił dla każdego. Wiem, była służąca, ja zaszłam, tu ta Anna była i potem już jej się rok skończył i za rok czasu oni jej płacili.
Tu za rok czasu Anna zarobiła sto złotych.
Przed wojną.
Dużo.
Ale to było przed wojną sto złotych.
Tak.
No, było dziesięć złotych srebrne z Piłsudskim. Albo Nikę. dziesięć monet. Banknoty też były. Dwa złote było w srebrze. No to sto złotych to było pięćdziesiąt srebrnych monet.
A te kosiarze, a tu pamiętam, poprzychodzili kosiarze z kosami już pod jesień, co zboże kosili. To mężczyźni kosili, a kobiety wiązali.
A wiązały czym? Czym wiązały? Sznurkiem? Nie.
Nie. No jak to czym? Ze zboża, ze słomy robili powrosła i tymi snopy, no snopy.
Ja tych powrósł nie umiem robić. Trzeba umieć zrobić powrósło.
Co? Umiał.
Ja nie umiem.
A kto teraz umie robić? A ty wiesz co? Taką zawiązkę było zrobić, to była sztuka. A ty jeszcze mocne było. Nałożył zboża tego i taki snop związał, że było kawałek snopa.
No tak, słomą związać słomę, żeby się nie rozleciała, to była sztuka.
Tak. Zobacz, bardzo ludzie ciężko pracowali. Ale myślę, że oni się martwili tym, nie. Chodzili, cieszyli się, poszli w pole z sierpami, z kosami, śpiewali, śpiew był. Oj, <laughs> mówię ci, że nieraz
A co oni śpiewali?
tak.
Jakie piosenki? Jakieś ludowe?
A tego to już ja nie pamiętam.
Ale śpiewali, tak?
Śpiewali.
No to ciekawe żniwa. Wesołe i, i śpiewne.
To tak, Wasał miał ten dom w wiosce, wioska i no, to ja wiem, to środek wioski, czy nie środek, ale w każdym razie tak było. A Ruzia, Danki matka, to ta oni na kolonii no mieszkali. To na tą kolonię, te Goryca mówili, te Gorycy trzeba było lecieć kawałek do, do Ruzi, do Danki. To ja latałam do tej Danki, bo Danka to taka była u matki, wiesz, taka wypielęgnowana, taka jedna córunia, taka ona zawsze Danuczka, Danuczka.
I Danusia taka jej rogi rosły. To ja latałam do tej Danki, to my byliśmy takimi koleżankami. Obie, ta Danka i ja. To zdaje się wtedy było dla nas dobrze. Wesoło było.
Wesołe, beztroskie dziecięce życie.
Tak. Ja nieraz jak, jak szłam tam na te, te Goryca, przy, przez ścieżka była tylko przez pola iść, to ja idę, podlecę nogami, potupię, pokręcę się, powiercę się i dalej lecę. Wesoła, mruczę sobie, śpiewam. Ja jakieś piosenki śpiewałam, teraz zapomniałam się. To ja zawsze to dla mnie było w głowie. Wiesz co, tak jak teraz przypomnę, jakie teraz życie, a kiedyś było coś okropnego, coś okropnego. Ale wtedy ludzie się niczym nie martwili. Wesoło było, zadowolone, spotykali się, rozmawiali. Gdzieś w tych ludziach taka, taka kultura była. Wiesz, nie było chamstwa, nie. Taka kultura była, przy, jak, jak mężczyźni się spotykali, dzień dobry, ręce podawali sobie, grzecznie tak, wiesz, poważnie rozmawiali. Nie to, że może, wiesz, rzucali się albo coś wygadywali, nie. Spokój był. Tak jak sobie teraz pomyślę, że naprawdę ludzie byli, mieli w sobie taką, taką grzeczność, taki spokój. Aż, ale dlaczego tak było? A ciężko pracowali. To jak tyle, jak Wacław tyle miał tego zboża, to wszystko trzeba było skosić, powiązać snopy, to wszystko do stodoły woził te zboże, a potem czym, czym robić. Ko tym, czekaj, jak to się nazywało?
Cepami może. Cepy? Czy, czy młycarnia?
Nie, Czym mucili? Młot? Nie.
Młocarnia? Nie.
No.
Czy cepy? Ręcznie czy maszynowo?
Cepy te, te, te. Cepy te.
Aha.
Ale czekaj, ale cepy, cepy. Czym oni mucili te zboże? Jak to się nazywało? Młocarnia?
Mogła być młocarnia.
Młocarnia?
Tylko czym napędzana? Kieratem? Bo nie było prądu, czy był prąd?
Nie.
No właśnie. To czym była napędzana młocarnia? Końmi?
A, nie, no końmi. Przecież jak ja zaszłam do nich, to oni mieli cztery konie. Dwa konie, co zaprzęgali w pług i w pługu chodzili te dwa konie. Jeden koń, który tylko woził mleko do mleczarni, a jeden koń był na wyjazd do miasta. Elegancki konik taki. Zobacz, w chlewie stało cztery konie.
No każdy koń był do czego innego, to tak jak dzisiaj. Samochód był do miasta elegancki, wizytowy. Samochód był do, do roboty, to można powiedzieć traktor albo jakaś terenówka.
I, i już, a wiesz co, jak Wasa otworzył tą, tę, tą bramę, te drzwi, chodź tu któryś, to jak trzeba było mleko, mleko do mleczarni wozić, w kankach mleko do mleczarni, to już taki koń był, on wiedział, że on wiezie te mleko do mleczarni.
No jak było siedemnaście czy trzydzieści krów, to tego mleka było sporo.
No pewnie, że dużo, jak codziennie
To tam było, ja nie wiem, to chyba z dwieście litrów tego mleka.
kanka, już nie pamiętam ile tych kanek tego mleka do, i do mleczarni.
To cały wóz był tego mleka.
Słuchaj, oni z tego żyli, bo oni do mleczarni tego dużo dawali mleka, z mleczarni pieniądze brali.
I to trzeba było ręcznie doić. Kto, kto to doił tyle krów?
A ja, to, to ile to trzeba było tego mleka, do licha i trochę. Choć już nie pamiętam ile tych kanek, jak na wódca szło rzucać, rzucać, porzucał. I taki siwy konik był, batem tego konika i do mleczarni, i do mleczarni.
A te kanki były metalowe?
Że co?
Te kanki były metalowe czy drewniane?
Nie, metalowe.
Metalowe.
Metalowe. Bukanki, tu takie, wiesz, i to takie, takie eleganckie kaneczki, wiesz, były. Tak jak sobie przypomnę, takie leciutkie, takie ja nie wiem.
Może aluminiowe?
Tak, fajne takie było. A i były dobre rzeczy, ale były ciężkie. Tak jak teraz przypomnę, tu ludzie ciężko pracowali, a wtedy, wtedy się nie skarżyli, że im ciężko. Nie, żeby o tak na przykład Wacław przyszedł tam obiad czy śniadanie, czy co, siadł, czapkę rzucił, to tak słychać było, tak oddychał lżej. Był zmęczony, przemęczony. Bardzo dobry to ten człowiek był, ten twój, to, to twój prawdziwy dziadek.
Dawne czasy, dziewięćdziesiąt lat temu, jak to ciocia mówi.
Ile?
dziewięćdziesiąt.
Dziewięćdziesiąt, tak. Du- dużo rzeczy, dużo rzeczy pamiętam, tylko wiesz, nazwy nie mogę przypomnieć.
Mhm.